W Tarnobrzegu odbyła się wiosenna odsłona akcji charytatywnej Jezioro Aniołów. Tym razem poza kąpielą o wschodzie słońca w programie było święto kolorów. Niezmienny pozostaje wspólny cel – zebranie jak największej kwoty pieniędzy na budowę hospicyjnego domu aniołków w gminie Zaleszany. Tym razem nad Jeziorem Tarnobrzeskim zjawiło się blisko sto osób. Pierwsza edycja Jeziora Aniołów polegała na tym, że każdego pierwszego dnia danego miesiąca odbywała się wspólna kąpiel. Po roku zmieniono formułę i anioły spotykają się raz na kwartał. Zgodnie z tradycją po wykonaniu wspólnego zdjęcia wszyscy zebrani weszli do wody o wschodzie słońca. W sobotę piętnastego czerwca nastąpiło to dokładnie o godzinie czwartej dwadzieścia jeden. Mimo wczesnej pory humory jak zwykle dopisywały.
Żegnamy wiosnę, witamy lato i w ten sposób właśnie dzisiaj żegnamy wiosnę, witamy lato, że robimy festiwal kolorów, czy oprócz tego, że wchodzimy standardowo do wody, żeby wesprzeć Hospicyjny Dom Aniołków w zbiórce, potem oczywiście robimy festiwal kolorów, czyli obsypujemy się proszkami przy pięknej muzyce, więc myślę, że będą przepiękne zdjęcia, przepiękne wspomnienia, zresztą jak zwykle na Jeziorze Aniołów. Już wiem, że e, osoby przy, przyjechały, jadą jeszcze niektórzy e, z nie, nieraz z bardzo dalekich e, stron Polski, z Gdańska, nad e, Michał Jurkowski z Norwegii przyjechał, ekstremalny mors, Kasia Jakubowska, rekordzistka Guinnessa, e, siedzenia w skrzyni w lodzie, trzy godziny siedem minut, przyjechała z Gdańska. Justyna Tosika jest tu też z nami, która jest mistrzynią świata w morsowaniu cztery godziny siedem minut, więc też taka mocna ekipa przyjechała z Polski. E, oprócz tego Busko Zdrój, Kielce, Ostrowiec Świętokrzyski, Warszawa i wiele innych e, miast w Polsce.
Tradycyjnie wszyscy przybyli nad jezioro wspierali finansowo akcję budowy placówki dla ciężko chorych dzieci. Od początku organizowania kąpieli, czyli w niespełna dwa lata, zebrano blisko osiemdziesiąt tysięcy złotych. Potrzeby wciąż są duże, ale krok po kroku hospicyjny Dom Aniołków nabiera kształtów.
Dużo ludzi się poznało, a taką anegdotkę powiem, że nawet powstały tu pary. Nawet powstały pary z różnych stron Polski, przyjechali właśnie na Jezioro Aniołów i powstały z tego pary. Myślę, że za parę lat może nawet z tego dzieci powstaną. Wszyscy tu przyjechali, żeby razem wesprzeć tę akcję, żebyśmy zebrali jak najszybciej pieniądze i żeby powstał ten efekt śnieżnej kuli, na którym nam bardziej zależy, żeby za rok, za dwa już te hospicjum było otwarte. Stan surowy zamknięty budynku, już tam w środku są pierwsze prace. Myślę, że Karol też troszkę o tym powie więcej, więc cały czas wszystko do przodu przebiega i mówię, i najgorsze za nami, teraz już będzie z górki.
Potrzeba pomocy jest, hospicjum buduje się. To jest właśnie najważniejsze, najpiękniejsze, że ludzie pokazują tą swoją solidarność, pomoc.
Dzięki czemu my możemy przeznaczać to wszystko i zakupywać kolejne materiały budowlane. Obecnie kończymy etap stanu surowego, a więc docieplanie budynku, układania dachówki. Rozpoczęliśmy pracę wewnątrz budynku, a więc pracę nad elektryką, nad kanalizacją, nad wodą, więc w najbliższym czasie też wykonamy parkingi asfaltowe, więc tej pracy jest mnóstwo ludzi, którzy pomagają, też jest wielu, więc to nas bardzo cieszy i z tego jesteśmy bardzo szczęśliwi.
W ramach drugiej edycji Jeziora Aniołów spotkania są organizowane co prawda rzadziej, ale odbywają się zawsze w weekendy i za każdym razem są dodatkowe atrakcje. Uczestnicy ubierają się na biało, a wiele osób ma także dodatkowe gadżety, jak chociażby anielskie skrzydła. Dla każdego uczestnika najlepsza nagroda to jedyny w swoim rodzaju wschód słońca.
Oprócz tego, że zbieramy pieniądze, oczywiście to jest kropla w morzu, bo tych pieniędzy potrzeba jeszcze parę milionów, ale ten jest efekt właśnie tego rozgłosu medialnego, który też oczywiście między innymi wy robicie, bo wcześniej nad były osoby, które na przykład były z Zaleszan i nie wiedziały, że w, w gminie Zaleszany jest zbudowany hospicyjny dom aniołków w Zaleszanach, więc dużo osób się dowiedziało, że takie miejsce jest. I też ten efekt, który ciężko jest do obliczenia, że jak powiedzmy jest przekazanie podatku półtora procent, to wtedy niektórzy ludzie się decydują, żeby przekazać właśnie na budowę hospicyjnego domu aniołków w Zaleszanach, co jest dodatkowym efektem tej akcji.
W Polsce mamy siedemnaście placówek, nasza, która jest budowana, jest placówką osiemnastą, więc tego typu placówek brakuje. Statystyki niestety są nieubłagalne, więc pokazują, że z roku na rok coraz więcej osób zapada na nowotwory. Niestety wśród tych osób są także dzieci. No i miejmy nadzieję, że pomimo tego, iż statystyki, tak jak powiedziałem, pokazują, że tego typu placówek będzie przybywało, no to chcemy stworzyć wyjątkowe miejsce, skupić się nie tylko na pomocy, na opiece, ale też dać wsparcie zarówno małym pacjentom, jak i ich najbliższym.
Hospicyjny Dom Aniołków, który powstaje w miejscowości Skowierzyn, będzie gotowy objąć swoją opieką czterdziestu małych pacjentów. Podmiotem prowadzącym budowę placówki jest Fundacja Z Serca dla Serca. Poza tym, że realizacja projektu jest niezwykle potrzebna, to dzięki akcji Jezioro Aniołów coraz więcej ludzi zmienia swoje myślenie.
No dalej jest ten stereotyp, że hospicjum jednak jest umieralnią, natomiast my wychodzimy poza bariery, te bariery łamiemy, pokazując, że każdy człowiek, przede wszystkim dzieci, mają prawo do życia i to życie mogą wykorzystać jak najlepiej, jak najpiękniej, no bo po to chcemy stworzyć zarówno to zaplecze medyczne, ale także park, plac zabaw, także aby te dni, które im pozostają, wykorzystać mogli jak najlepiej, jak najpiękniej. I mamy nadzieję, że trochę namieszamy w tej opiece paliatywnej, pokazując, że jakość tego życia jest naprawdę ważna.
Zawsze mówię, że łatwo jest wpłacić pieniądze na zrzutkę czy do puszki wrzucić. To jest troszkę akcja hybrydowa, trzeba stać rano, czasem przyjechać z drugiego końca Polski, Ten czas przeznaczyć na to, wejść do tej wody, nie zawsze ta woda jest ciepła i wtedy no, człowiek ma większą satysfakcję, bo robił, zrobił coś więcej niż tylko wpłaca pieniądze, więc po prostu każdy tu się, każdy tu jest dumny z siebie, że uczestniczy w tej akcji i w taki sposób właśnie może pomóc.